Witam, z tej strony mister Supersowa. Dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować nowe samochody do G T A cztery. Pierwszym krokiem będzie ściągnięcie programu SparkIV. Link będzie w opisie. I może teraz pokażę, jak będziemy mieli ten R A R, ten plik R A R, gdzie mamy ten program SparkIV. Trzeba go będzie wypakować do głównego folderu z grą. Ja mam tutaj program Files, dysk lokalny C, program Files, Rockstar Games, Grand Theft Auto cztery. To jest domyślny folder. Jak macie inny, no to musicie wybrać inny. I wszystkie pliki stamtąd wypakowujemy tutaj do folderu z grą. Do głównego folderu z grą. Trzeba wszystkie, bo inaczej nie, nie zadziała. I możemy sobie włączyć ten program. No, w Windows siedem, na Windows siedem i Viście trzeba uruchamiać jako administrator. Na X P nie ma takiej opcji, więc nie trzeba. Drugim krokiem, tutaj sobie zamkniemy. Drugim krokiem jest, sorry, <laughs> jest pobranie samochodu. Może pokażę wam, jak pobrać. Możemy z G T A Insights. Jest dużo stron, więc na pewno do wyboru do koloru będziecie mieli. Tutaj jest chyba najwięcej modów. Przynajmniej ja z to korzystam z tej strony. I tu mamy, widzicie, markami poukładane. Załóżmy sobie B M W, wezmę jakieś. No, może być pierwsze lepsze, no nieważne. Klikamy download. No i tam jest napisane, że zaraz się rozpocznie pobieranie. Czy będzie on? Właśnie się pobiera. I chwilę trzeba poczekać. Przepraszam za wolnego neta. A coś mi dzisiaj laguje, no nieważne. No już jeszcze parę sekund.
Już, dobrze. I ten plik od razu mm, wypakujemy na pulpit, żeby było łatwiej. I już jestem na pulpicie. Widzimy tutaj. Aha, tak jest. No nieważne. To E U. Nie wiem, dlaczego są dwa takie pliki. No nieważne. Nikogo to nie obchodzi. Mamy tutaj Vincent, Vincent W T D i W T F. I to są te dwa pliki, które trzeba będzie, które się podmienia. Oczywiście możemy sobie zmienić nazwę i wtedy trzeba zmienić w obu plikach i możemy wpisać nazwę innego samochodu i z, po prostu podmienimy za inny samochód. No z, jak to chce. Ja nie zmieniam nazwy tutaj. I teraz jak podmienić to samo, te pliki, no to jest chyba najważniejsze. Pokażę od początku. Tutaj wchodzimy najpierw w nasz docelowy główny folder z grą. Tutaj Rockstar Games, Grand Theft Auto cztery, folder P C, potem Models, C D Images i Vehicles I M G. Otwieramy go i tutaj mamy wszystkie pliki samochodów, które są ogólnie w grze. Jak widzimy, klikamy Import. I ja tu mam te pliki na pulpicie, ale jeżeli ktoś ma gdzie indziej, no to wiadomo, z, z innego miejsca wrzuca. Tu zaraz będziemy mieli, jest Vincent W T D, Vincent, kurczę, nie zaznaczę, nieważne, W F T najpierw, potem yy, W T D, otwórz. Są tutaj oba pliki, naciskamy Save. Mamy komunikat, że zapisało te pliki, podmieniło. I możemy teraz wyłączyć. I jeszcze jedna uwaga, ja mam patcha jeden zero siedem zero. Polecałbym go ściągnąć, bo no nie wiem, czy na innych y, patchach właśnie działa, bo musicie to sprawdzić. No i to tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Proszę o subskry- subskrybowanie mojego kanału, komentowanie tego filmiku, ocenianie i dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.